Tę część historii Ewy przedstawi dla Was lub dla Ciebie tylko Łukasz Dominik Wiśniewski. Ewa leżała w kapsule teleportacyjnej, czekając na rozpoczęcie kolejnej misji, mającej na celu podbicie, przejęcie. Nieważne. Na tym etapie właściwie nie robiło to już jej żadnej różnicy. Dzień jak co dzień. Kolejny czwartek. A jednak tym razem było jakoś inaczej. W ciemnym zbiorniku, w którym zazwyczaj towarzyszyła jej wyłącznie cisza i poczucie pustki, teraz pojawiło się coś jeszcze. Coś niczym nie do końca ukształtowane wspomnienie, nieuformowana myśl, coś jak słowo na końcu języka, którego nie potrafiła wymówić. I choć doznanie było niejasne i trudne do określenia, bez wątpienia było bardzo prawdziwe. Mało tego, ten rodzaj swędzenia w miejscu, którego nie jest się w stanie dosięgnąć, ten pisk wewnętrzny umysłu, z każdą mikrosekundą stawał się nie do zniesienia. W Ewie narastała złość i gdy wreszcie ta przedłużająca się niemoc eksplodowała, uwalniając pełnowymiarową wściekłość, nadszedł moment jasnego rozbłysku atomów. Ewa nigdy wcześniej nie przechodziła procesu dematerializacji w stanie tak silnego wzburzenia, dlatego nie wiedziała, jaki wpływ będzie to miało na końcowy efekt teleportacji. Miała za to silne przeczucie, że ta misja może nie zakończyć się realizacją wyznaczonego celu. O ja! A mnie głowa boli. Ściska mnie to wszystko jakieś za małe. Jeszcze musieli dać lajkrę. Sram na to. Zwolnię się, jak mnie raz jeszcze w ten sposób odpindrzą. Do tego czasu jednak zmuszona defilować będę w kostiumie uwydatniającym moje pośladki i małe piersi. Niech i tak będzie. W sumie jest deko ciepło, przynajmniej się nie spocę, ale chwila. To wszystko bardzo fajne, ale co ja tutaj robię? Melancholijna muzyka dobiega z wszędzie. W powietrzu unosi się zapach dymu z tlącej się szałwi. Dym koresponduje z ciemnobrązową flauszową tapetą wyściełającą całość pomieszczenia. Boże, dawno nie byłam...
Jak dawno? Wow. Niewiele pamiętam. Co to się zdarzyło? Kurde, nic nie pamiętam. Spojrzenie na stolik przy kanapie. A co to za pigułki? Głowa boli, pigułki. To się łączy w spójną całość. Przełknę sobie, może pomogą, na pewno nie zaszkodzą. Takie ładne, niebieskie. Uwiera mnie ten strój, wpija mi się w tyłek i gryzie w nogę. O! Co ja mam tu w kieszeni? Co jak szeleści? Jakiś papier. Kto teraz używa papieru? Przez to dzieci w Afryce głodują. Czy jakoś tak? Zawsze coś pomylę z tymi przysłowiami. Są jakieś znaczki? He? Wszystko to bardzo estetyczne, ale ja tego nie rozumiem w ogóle. Kompletnie jakieś to wszystko nieczytelne. No, kropki tylko rozumiem. Ale reszta? Nic. Głowa po pigułkach boli mniej, ale kolory stały się bardziej wyblakłe. Szkoda, bo to wnętrze mi się zaczęło podobać. Jestem sama na świecie? Serio? Czy poza tym miejscem jest jeszcze jakieś gdzieś indziej? Jestem tu od ileś. Nie wiem, czy to długo, czy nie, ale samotność mi doskwiera. Miejsce ładne, ale ja chcę na zewnątrz. Potrzebuję tego. Dlaczego? Nie wiem. Gdzie jest na zewnątrz? Jak się stąd wychodzi? Pomieszczenia różnią się wielkością, klimat jednak jest w nich podobny. Wszędzie zapach szałwi. Z jednej strony trochę to uspokaja, ale też dusić zaczyna. Światło też jest jakieś wystarczające, ale oczy się do niego tak przyzwyczaiły, że nie cieszy nic a nic. Coś wystaje ze ściany, ma inną fakturę i ma wbudowane coś w rodzaju klamki. Sięgam po nią, naciskam, ale to się nie otwiera. Teraz dostrzegam dopiero, że całe drzwi usiane są armią zamków, zasuwek, zapadek, łańcuszków i skobelków. Z każdej strony. Kto takie coś wymyślił? Co za paranoiczny poziom bezpieczeństwa. Zacznę od góry. Kręcę tym kurkiem w lewo i w prawo, ale nawet nie wiem, czy to się odblokowało, czy nie. Ktoś puka z drugiej strony. Słyszę męski głos. Przez drzwi wydaje się niski. Nie czuję strachu, choć drżę. Całe ciało mi drży.
Nie rozumiem do końca, co mówi przez drzwi, bo to drzwi, tak sądzę, ale nie brzmi jakoś groźnie. Nawet wzbudza moją ciekawość. Kręcę dalej tymi kurkami, gałkami, zasuwkami, sprawdzam różne kombinacje. Drzwi się nie ruszają. Krzyczę do niego, żeby drzwi wywalił z kopa. On krzyczy do mnie, że nie będzie tego robił, że jeśli sama nie otworzę, on nie wejdzie na siłę. Krzyczy, mam wrażenie, że całe ciało jego krzyczy tym głosem, a jednocześnie czuję jego spokój. Kręcę dalej, otwieram, ale mam wrażenie, że część zamków, która już była otwarta, zamyka się ponownie. Zaczynam działać chaotycznie. To nie jest fajne. Ręce mi się trzęsą, tracę kontrolę nad sobą. Dobrze, że mnie w tym nie widzi, bo pewnie by się ze mnie śmiał, że jestem taka niezdarna. Chociaż jego głos był tak spokojny, chyba by jednak nie śmiał. Może patrzyłby z empatią? Pertraktuję z nim dalej, żeby może spróbował wyważyć te drzwi. Skąd wiem, że to są drzwi? Chyba przez zamki. Już takie coś kiedyś widziałem. Kiedy? No kiedy było kiedy? Nie, rozpraszam się zamiast działać. O, coś kliknęło. O Boże. Uuu. Krzyczę, żeby teraz otworzył. On mówi teraz już po cichu i zupełnie spokojnie, żebym to ja otworzyła. Ręką trzęsącą się już mniej, choć jeszcze trochę, przekręcam mosiężną klamkę. Drzwi się otworzyły. Uchylam je. Przed drzwiami stoi mi facet. Patrzy mi prosto w oczy. Nie wiem czemu, ale sięgam po kartkę, która dalej pije mnie w nogę w moim kostiumie, którego przestałem się wstydzić. Wyciągam ją i podaję jemu. On, patrząc mi nieustannie w oczy, wyciąga rękę i przejmuje kartkę. Odrywa wzrok od moich oczu, dopiero spoglądając na kartkę. Pytam go, co tam jest napisane. Tłumaczę, że nic nie pamiętam, że obudziłam się tu, w środku. Nie wiem skąd. On znów patrząc mi w oczy, trzymając kartkę w ręku, mówi spokojnie: Ewa, to jest miłość.